Siemka, witam w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. Mamy trzy minutki do północy, także za chwilę będą nowe rzeczy w sklepie, bo dzisiaj to sobie przyjrzałem już wszystko, awka zrobiona. Też mam nowego pupila, jak widać po tym i w sumie po tym, bo tak ogarnąłem ostatnio, że tutaj chyba najnowsze pupile się pokazują. Także generalnie udało mi się porobić parę środowisk i złapałem właśnie żniwka, tutaj tego plutoida, koziutka, koguta, no i ślimaka też złapałem i delfina, nie wiem czy był ostatnio czy nie, ale no generalnie tak to właśnie poszło. No i za chwilę po północy, dwie minutki już, także coś tam nakarmię, jakieś środowisko sobie spróbuję zrobić. No i generalnie właśnie bardzo dużo tych lochów mi się udało porobić. Nie wiem czy wszystko, nie, nie zapisywałem nawet wszystkiego, ale no generalnie, no na przykład tą walkę pokażę. Ja na te walki miałem ogólnie bardzo mało procent na wygraną, tam nie wiem ile, bo nie sprawdzałem, ale jak robiłem podejścia, to zawsze bardzo, do, bardzo dużo brakowało. A tu zobaczcie, jak przyfarciłem na przykład. No i dostałem, dostałem epika ze slotem, ale wszystkie cechy standardowo. No i tego epika właśnie mam w ekwipunku również. Yy, ogólnie to mam do rozmontowania prawdopodobnie. Dzisiaj wrzuciłem do kibla i mam aurę na trzeci poziom, więc to sobie już mogę spłukać. Przedmiot zwykły niestety, epik się nie trafił, ale to nic. Teraz mi się przypomniało, że ja nic nie rozmontowałem tutaj, więc sobie rozmontuję, żeby nie stracić tego. A właśnie, jeszcze mam itemki generalnie nowe z karczmy. Taki pas trafiłem dzisiaj, to dosyć niedawno. I broń trafiłem, a broń akurat rano, ale no jak widać jest sporo lepsza od mojej. Także czekam jeszcze minutkę do północy, zobaczę czy będzie coś nowego tutaj. Przebiorę się trochę i spróbuję coś tam zadziałać w lochach. Dwa grzyby mam aż, jeden jeszcze wleci z karczmy na początku, więc no generalnie fajnie. A co najważniejsze, dzisiaj na odcinek odblokowałem podziemia. Odblokowałem je już wczoraj w sumie, wieczorem jakoś chyba. No tam mniejsza, ale generalnie już troszkę zdążyłem rozbudować. Serce ciemności mam na czwartym poziomie, ekstraktor na czwartym, jest już północ, widzę. Wytyfy, tu się zbugowało coś. Yy, no, komnata tortur na trzeci idzie. No i generalnie mogę już kolejnych bohaterów atakować, ale to sobie zostawię na wieczór, albo no później, jak będę jakoś duszę potrzebował. No bo tutaj tą komnatę tortur mogę rozbudować i tych dusz więcej ogólnie dostawać. Także jak chodzi o ataki, to nie na odcinku jeszcze.
Co tu piszą? Kiedy będzie elevator? Nie wiem, nie wiem. Ciekawe, czy Gandalf pyta przez to, że mu się pojawiło, tak jak mi tutaj. Ale w rozpisce na Discordzie, co mamy, to na pewno tam jest. No i dzisiaj z kalendarza nieśmiertelka. <clears throat> Także od razu na postać. I na dwadzieścia trzy dni jeszcze mam. Ogólnie Abawuwu też nowe koło odblokowałem dzisiaj. Także tylko mogę trafiać dużą ilość kamienia, golda, drewna. Expa widzę, że jest to dużo lub mało. Ale poza tym jeszcze mam właśnie owocki, dusze, klejnoty mi doszły. Także mam trochę nowych rzeczy. Trochę monet nabiłem. Wczoraj też osiem razy kręciłem, bo próbowałem duszę trafić, ale akurat ani razu nie trafiłem. A te monetki dzisiaj sobie nabiłem dosyć sporo. Akurat z nimi teraz poczekam na jakiś event, na kręcenie chyba. No tą pierwszą próbę mogę już teraz zrobić. Akurat drewno, więc mi się nie przyda za bardzo. Tutaj zadanko mroczne bory. No, są od razu, więc wezmę, czemu nie?
Co jest szybsze, ręka?
Dobra, i tu są ogólnie te gierki z hazardzistą. Te kości są takie mocne. Sobie właśnie nabiłem trochę klepsydr, trzydzieści osiem. Udało mi się już też zrobić osiągnięcie to, żeby trafić pięć takich samych kości. Gdzie ono tutaj jest? Zaraz znajdziemy. O, właśnie nowe koło fortuny. O, i piąteczka. Także kolejne osiągnięcia doszły. Mam dwadzieścia pięć, więc tak to sobie idzie. No a tutaj spróbuję ogólnie teraz trafiać sobie właśnie dusze głównie. Czasami jak się czegoś dwie lub trzy kości trafią, no to coś innego. Gold, dwa koła tylko. To akurat zrobię rola całkowicie, bo tego golda za dużo nie ma. Okej, dwa razy dusze. No trzy koła to jest już jednak coś. I generalnie kolejne rzuty chyba będę sobie robił później. A to jedenaście koła na ten poziom. Okej, no to w takim razie jeszcze chyba spróbuję sobie poszukać, żeby te jedenaście tysięcy dobić, żeby mógł puścić serce ciemności na kolejny poziom. Nie wiem, czy to dobra taktyka. Wydaje mi się, że tak, ale zobaczymy. sześćset trzydzieści, no tu już trochę mało. Wtedy też trzy miałem trafione, czy cztery? Nie no, chyba cztery. Aż tak mało bym nie dostał. Dobra, to wezmę wyjątkowo klepsydry. O, nie trafiłem. Ale jeszcze raz, jakbym cztery trafił, byłoby super. O.
Nie dawajcie mi golda, tylko duszę, please. No nie dadzą. Okej, może na ostatnim podejściu też nie. No to generalnie tylko raz trafiłem większą ilość. Jakbym trafił pięć, to byłoby super, no ale niestety nie siadło. Także no, z duszami to głównie muszę czekać na ten pakiet. A ten pakiet sobie kupię w piątek. W piątek po północy jakoś najlepiej, żeby jak najszybciej. No a kupię w piątek, no bo będzie dwadzieścia procent więcej grzybów, czy ileś tam. Więc z siedmiuset pięćdziesięciu, szybko matematyka, to będzie około sto pięćdziesiąt grzybów więcej bodajże, jak dobrze liczę. Także no generalnie myślę, że opłaca się te kilka dni poczekać. tysiąc klepsydr w ogóle będzie, także zadania będę mógł sobie tak o pomijać. Ale dobra, jeszcze wam pokażę, tutaj mam arenkę właśnie, menadżera. Myślę, czy nie resetować. Rano chyba zresetuję. Też tu chciałem właśnie do tych dwustu pięćdziesięciu dobić, bo to mi da sporego boosta. Także no na pewno jak zresetuję to już rano, to niech przez noc jeszcze się nabije. Dobra, jest jakaś broń. Broń zobaczymy na końcu, bo to może być najlepszy itemek. I uwaga, uwaga. O, dupa. Znaczy generalnie spoko, ale szczęście lipa. Zaraz gabinet magii, tylko właśnie jeszcze chcę dopowiedzieć, yy, no żeby te podziemia zrobić, to musiałem kopalnię na dziesiąty, już tą kopalnię na dziesiąty mam, jak widać. Tutaj leci twierdza na jedenasty poziom, jeszcze dwa dni. Także tutaj ładnie z tą twierdzą dosyć idzie. I już wykopałem trzy klejnoty i akurat się trafiło tak, że wszystkie pod moją postać. Także mam mały, średni, duży. Tutaj właśnie na różne cechy.
Czego szukasz?
Dobra, czy coś tutaj dla mnie macie, czy nie macie? Nie macie. No dobra, no to zakupów dzisiaj nie robię w takim razie. Jak tutaj z budową? Komnatę tortur bym puścił chyba, czy nie? Czy lepiej na to oszczędzać? Tutaj mam pięćset, no w zaokrągleniu pięćset na godzinę dajmy. Więc... Hmm, matematyka. Potrzebuję jeszcze sześć koła ponad. No to dwanaście z trzynaście godzin. A tu muszę odbierać tak co, co trzy godziny. Okej, no ale tak w ciągu dnia by było. Kurde, to mogłem w sumie poczekać z tym hazardzistą. Co prawda trafiłem tam raz te trzy koła czy coś, więc to skróciło czas.
No dobra, to poczekam na to serce ciemności. Będę sobie odbierał te i to tam puszczę. Chyba że zrobię najpierw ataki i to przyspieszy. To może być sensowniejsze. Dobra, puszczę komnatę tortur. <laughs> Za dużo myślę. Dobra, tu mamy mroczne bory raz zrobione.
Tu jesteś.
Ugór orków. Tu mam jeszcze pupila na dzisiaj. Ale za dnia Dziewiczy Kanion, ok. Jeszcze ktoś na środę? Środa, środa. Nie ma środy, więc tylko Dziewiczy Kanion.
Niesprawiedliwe.
No dobra, to niech se leci, kwestior. Zostańmy przy pupilach, od razu nakarmię tutaj zębika, pyk, dzyńkę. I zaraz zobaczymy, jakie środowisko tutaj zrobię. I chyba już, już widzę, że zrobię właśnie ognia. Bo wydaje mi się, że największa szansa jest. Bo czterdziesty trzeci poziom na dwudziesty szósty. Także pyk, od razu pewnie poziom. Chociaż nie, trochę zabraknie chyba do poziomu. No, troszeczkę brakuje. Ale to nic. To nic, to nic. I tu mam wiosnę akurat, to też nie. Woda pięćdziesiąty. Ziemia czy mrok? Mrok mam troszkę lepszy, bo więcej pupili chyba. Także może ziemią. pięćdziesiąty na setny, tu jeszcze mam zwiadowcę na wojownika, to bez problemu. Dobra. I tutaj do Kroksa. Pyk. Także pupile na razie zrobione. No i teraz muszę ogarnąć swoją postać ogółem. Także do tego przejdę. No i jakieś podejście w lochach by się przydało zrobić, także... No dobra, podmiana broni na pewno. Podmiana pasa. Też więcej będzie redukcji obrażeń, bo więcej pancerza, cztery procent, git. I co do tego epika, no to w sumie mogę go sobie założyć, bo ma, nawet licząc inteligencję i wytrzymałość, tylko to ma dwa razy sto czterdzieści, więc tu by było dwieście osiemdziesiąt, więc już jest na pewno lepszy, a ma jeszcze pełno innych cech. Także to sobie podmienię i będzie spoko. Tylko teraz tak, akurat trzy klejnoty mam, tylko je dobrze trzeba rozdysponować. dwa siedem pięć, dwieście pięćdziesiąt cztery. Do broni jest razy dwa, o tym trzeba pamiętać. I trzeba też pamiętać o tym, że broń niedługo pewnie będę wymieniał, bo już w sklepie była ta, co miała sześćset czterdzieści obrażeń. Ale to w sumie to co chwilę jeszcze się na tych poziomach wymienia itemki, także to chyba nie ma co. Dobra, mm, jakbym dał tutaj oko flaminga, Bym sobie nadrobił trochę wytrzymałości, bo ten itemek mam na inteligencję. Tutaj miałem na, na wytrzymałość i, i inteligencję. Dobra, dajmy chyba tutaj duży ten. Cztery koła. Dobra, dwa, pięć, cztery dam do... A dam do tego. Albo do, do tego. Dobra. Zdecydowałem się w końcu. Inteligencja mógłby mieć trochę więcej, ale jakbym dał klejnot ten, to wydaje mi się, że, yy, że wtedy mógłby mieć trochę za dużo. Aczkolwiek no tutaj dwieście siedemdziesiąt pięć, więc najlepszy klejnot razy dwa. Także to też ma swoje plusy. Broń, bo co bym ulepszył w sumie? To bym sobie rozmontował. I z tego sporo surowców bym dostał dosyć. Także pyk. Ogólnie tych ziomków moich jeszcze nie ubieram w ogóle. Nie wiem, czy powinienem, czy nie. Czy już te pierwsze poziomy wieży padną. Pewnie jakbym ubrał, to by padły. Więc w sumie pod nich może itemki też już kupować. To by chyba nie było głupie. Dobra, tu dwa razy ulepszę. Tu dajmy trzy. Pas razy dwa. Tu też raz. No i dobra, myślę, że na razie styknie. Dobiłbym sobie jeszcze tylko sto czterdziesty pierwszy poziom skarczmy. Może nawet po tym questie już. Dokładnie po tym questie. Coś tam w tle niech sobie leci. I co? I podejście. I portalu zapomniałem zaatakować. Tak teraz myślę, bo stwierdziłem, dobra, zostawię na odcinek podejście i potem drugie po północy. I w końcu yy, zacząłem ten odcinek, myślałem, na, na co ja tak czekałem? W sensie, co miałem zrobić na odcinku? No i zapomniałem o portalu. Także tu jest dziewięć sześć, ale jak wyjdę i wejdę, to będzie chyba stuwa, nie? Tak mi się wydaje. No, bo się zaktualizowało. Także no cztery procent na własne życzenie sobie yy, zabrałem. No ale to nie jest jakaś duża tragedia, bo, bo teraz yy, tą postać sobie troszkę ulepszyłem, więc może nawet nadrobię coś tam. No a generalnie jak sobie doładuję te grzyby na weekend, to już w ogóle będę yy, tam dosyć sporo zmieniał itemków, no i też podekspię. Golda też sporo, więc sobie troszkę jeszcze wydam. Szczęście do dwa pięć da radę? Chyba nie da rady, chociaż dało radę, dwadzieścia pięć równiutko. No dobra, to zobaczmy, strefa światła. Procentów nie sprawdzałem wyjątkowo i nie będę sprawdzał dzisiaj. Zróbmy sobie trzy podejścia. Może siądzie za pierwszym, nie obraziłbym się. Aczkolwiek wydaje mi się, że chyba nie.
Chociaż no zależy od kryta. Jeszcze jeden kryt. O, ale ten kryt był taki kiepski dosyć. No jak widać jest do zrobienia ogólnie ziomek. Już te trzy grzyby sobie wydam, bo tak za bardzo, no nic chyba tych grzybów nie będę wydawał innego. A może akurat by ten loch siadł. Tutaj kryt i by siadło, a nawet bez kryta. Jaki to ma rozrzut? No ma dosyć spory. Także no myślę, że na tego ziomka mam dwadzieścia do dwudziestu pięciu procent nawet. Mm. Kurde, znowu trochę zabrakło. No dobra, ostatnie podejście. Najwyżej dzisiaj bez lochu zrobionego żadnego. To pewnie w ciągu dnia mi wejdzie. No tu już kryty dostałem. Ja myślę, że na upartego takiego kryta za milion by tutaj mógł ziomek na luzie walnąć. No ale no nic. Jak nie, to nie. Nic na siłę. Dobra, tyle mogę zaatakować. Oj, tyle to ja nie chcę. Z rozpędu już bym kliknął. Dobra, co do gildii jeszcze pokażę tylko. Przebiliśmy barierę pięciuset rycerzy. Pierwsze salki na jedenasty poziom. Także lecimy do przodu. Bonusy sto czterdzieści, także też fajnie. Idzie to sobie ładnie do przodu. Ym. No i na zmianę na razie twierdzę, kwatery będę ulepszał. No i salkę oczywiście. I zobaczymy, jak to pójdzie. Tu komnata leci. Jeszcze zróbmy sobie arenkę. No i oczywiście musiał serię taką walnąć. Już człowiek myślał, a może wejdzie, a tu nie. No ale jeszcze mam tą strefę mroku, właśnie. I to jest za każdego epic w ogóle. No chyba tak nawet było ju-, już wcześniej, ale... Ale, ale zapomniałem. sto siedemdziesiąt dwa. A w wieży jaki poziom pierwszy? dwieście. Kurde, no generalnie te itemki bym musiał już pod nich brać. Nawet takie jakieś średnie, ale ze slotem po prostu, żeby były. I to myślę, że, myślę, że już by było spoko. Golda wydałem, co prawda. Dobra, to ja to sobie w ciągu dnia tam porobię, jeszcze jutro. I najwyżej w kolejnym odcinku wam pokażę, co udało mi się uzbierać i zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, a dzisiaj kończymy. Także dzięki za oglądanie. Na razie i siema.